Najważniejsze, że to jest 15 lat prosperity dla Dolnego Śląska. To jest realizacja idei, które nas łączą. A łączy nas to, że chcemy, żeby Dolny Śląsk był jeden, żeby Dolny Śląsk był aktywny, żeby Dolny Śląsk odrabiał te zapóźnienia cywilizacyjne, które odziedziczyliśmy, żeby Dolny Śląsk był innowacyjny, żeby Dolny Śląsk był tolerancyjny i otwarty. Te wartości nas łączą i w imieniu stowarzyszenia bardzo dziękuję setkom wolontariuszy, bardzo dziękuję prezydentom, wójtom, burmistrzom, samorządowcom, że tak nas przez 15 lat wspieracie ku pożytkowi naszej lokalnej, dolnośląskiej ojczyzny.
Laureatem została fabryka mebli Bodzio.
Dziękuję serdecznie za wyróżnienie. Chciałem gorąco podziękować również moim wspólnikom, którzy ze mną prowadzą tą firmę, a firmę już prowadzimy ponad 26 lat. Również chciałem podziękować moim pracownikom, którzy też współpracują ze mną, bo to cały Klucz to jest cała firma, a w tej firmie mieści się 2200 pracowników. Chciałbym tylko dołożyć, że firma jest ciągle rozwija się bardzo dobrze. W tej chwili, w tym roku zwiększyliśmy obroty o 25% i dalej inwestujemy i dalej budujemy salony, otwieramy. W tym roku powiększyliśmy zatrudnienie o ponad 300 osób. No i planujemy dalszy rozwój. W przyszłym roku, jak dobrze pójdzie, będziemy budować kolejną fabrykę, czyli fabrykę numer 3, bo mamy raz, dwa, trzy, to są trzy etapy. No i jak dobrze pójdzie, to pierwszy szpadel będzie, pierwszy <laughs> wykop będzie w przyszłym roku. Dziękuję serdecznie, dziękuję za wyróżnienie, dziękuję komisji, która przyznała nam ten wyjątkowy klucz sukcesu i dalej tym kluczem będziemy pracować. Dziękuję serdecznie.